Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Krzychu Ślązok wraz z... No przedstaw się. No Maniuś, już nie bądź taki zły, no. No patrzcie, co za tro. No i witamy... Fajnie. Maniek ma dzisiaj na imię Siusiak, także witamy was...
Nie no, ej, no, nie, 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 nie.
No, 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 no. Także witamy was w kolejnym odcineczku z Realiów Wsi. Po naszej dłuższej przerwie, że tak powiem.
Witamy bardzo serdecznie i...
No i co? I dzisiaj kopiemy kartofle na fryteczki.
Dobra, bo ty tu gadasz o dupie Marynie, a zamiast się do roboty normalnie wziąć. Kartofle dzisiaj kopiemy. A zresztą, co ja się będę odzywać? To nie do mnie idzie ten odcinek. To.
Kurde, jak się tutaj... G... Tak, wystaw...
Nie? O, ale idzie, patrz. A ja to szybko zrobię, zobacz. Czekaj, ja tu zwolnię trochę, bo to... E no, stój, żeż. Stój. Naza nazad. Czekaj. Muszę sobie ogólnie tempomata ustawić. Poczekaj.
Ile ty tam będziesz jechał?
A tak zdychę może. Tak żeby to normalnie wyglądało, a nie wiesz.
No to ja też tak mam tylko. Ja tu muszę patrzeć, żeby te kartofelki się tu powchodziły.
Właśnie kopię, a nie. No! Stój! Za... O kurde. Za dziadostwo, ty. Ogólnie to jadę po Redlinie, rozpieprzam wszystkie kartofle, ale dobra. Ważne. No! No ja nie wierzę, no. Czy to mnie chce jeszcze bardziej wkurzyć, niż to, co mnie dzisiaj wkurza? Masakra, dobra, ty. Trójką mieć. Normalnie, ja, ja mam dzisiaj, kurde, okres. Normalnie. Ja jestem poddenerwowany. Nie no.
Maniek i jego okres.
Nie no, jestem poddenerwowany dzisiaj ogólnie i... Bo mnie tu sprawy techniczne komputera mnie wnerwiają. Yy, dosłownie mikrofon mnie wkurza, nie wiem, co się z nim dzieje. Tak to wygląda właśnie. Nie wiem, o co tu chodzi.
Ja już mam pięćdziesiąt pięć procent, nie?
Serio?
No.
Widzę, grubo się będzie działo. Dobry kotku.
Ej.
O.
No, masz okres tylko, ty.
U mnie dzisiaj.
Wiadomo, mam okres. Jezus, co on gada w ogóle?
Jeszcze raz się zrobi omijak, to ja go pierdolnę. <clears throat> To zabiję od razu. Patrz, no i robi się, nie?
Zabijaj! Chcemy to widzieć.
Ja pierdzielę, no nie wierzę w to. No!
Hamuluj. Dzisiaj tak jadę se autobusem, tam po odebrać paczkę.
Dobra, w, dup w dupie to mam. Tylko autobusem może jeździć.
No już niedługo. Odebrać paczkę, no nie? I...
Czemu on tak krzywo jedzie?
I ten, jedziemy, jedziemy i tak nagle autobus zaczyna hamować, nie? Bo ktoś na przejście wszedł, no nie? A jechałem przegubem. I no czu, czuć było, jak się środkowe koła zablokowała i tak żeśmy przejechali przez ten, ten, przez te przejście, bo nie wyhamował.
<laughs>
Chłopie. Pierwszy raz, żem się tak ślizgał autobusem. Te, bo mam sto.
W ogóle do...
Stój.
No ja lecę tam, nie?
No tak jakbyś mógł, nie? To by było...
Tak jak... Nie, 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 nie mogę.
Tak jak to by było fajnie, wiesz, no.
Nie, nie mogę, wiesz?
Kurde.
Ty, ale ten... Ale ty wiesz, że ty zbierasz tylko dwa rządki na raz, to ty tam, żebyś omijaków nie porobił.
Spoko. Jest ogarnięty. A ty też omijaków nie rób, ty.
Bo jak roz... No bo nie mogę coś ta... Wiesz, jak ta sześćdziesiątka się prowadzi. Ona jest wszystko w porządku z nią, a jest...
No, no coś ta sterowność jest dziwna.
Sterowność jest po prostu masakryczna. Dobra, jadę już tam do ciebie.
Mhm.
Tam się rozłóż, wiesz, wyłóż mi się tu przede mną.
Ej, ty masz okres, nie możesz.
Jezu! Jestem wkurzony dzisiaj, bo mam taki wkurzający dzień, nie? Bo mi tutaj nic nie wychodzi dzisiaj.
Dawaj, podjeżdżaj.
Naprawdę jest ciężko.
Podjeżdżaj tam, podjeżdżaj.
Czekaj, bo cię tu zahaczę chyba. Nie, nie, będzie dobrze.
Nie, na mililitry przejdzie, panie.
O, na mililitry, ty, ale czemu te kartofle są takie płaskie, a potem są takie dziwne?
Będą te talarki z tych kartofli, a nie, a nie frytki.
<laughs> Bez kitu.
Dobra, możesz iść dalej usuwać te łęciny, nie? Żeby mi tutaj...
Dobra, no ty, no spokojnie.
No, bo ja już muszę startować, że tak powiem. Już się wysypało. Niestety muszę z takiej kamery jechać, ale po prostu chcę widzieć, żeby nie robić omijaków.
No norma.
No.
Na ścianie u Łęciny nie znajdziesz żadnej szczeciny. Zbigniew Łęcina. Ty, ty nie kojarzysz, Krzysiek, o co mi chodzi.
Nie.
Bo ty Kapitana Bomby nie oglądasz i w ogóle jesteś pipka. Ta miętka.
A ty cipka.
Wiesz co? Wypierdzielaj, wypierdzielaj, mówię. Kaj ty jedziesz. Kaj ty no! Pa i zahaczył mnie, nie? A jeszcze mnie tutaj zahaczył.
To ty o, o mnie zahaczyłeś.
Kurde, penisie jeden.
Ty, nie.
No ja nie ogarniam tego, tego, tej maszyny, ona tak krzywo jakoś zbiera. Jakaś taka dziwna. No patrz, jedziesz, nie? To ci powinno zebrać, a nie zbiera. Dobra, będę jakoś szerzej jechać. Po prostu jakoś tak może, o.
Kurde, jak ja tu jeżdżę po tym polu.
Ciota.
Zamknij ryj.
Jechać nie umiesz, w ogóle nie jeździłeś ciągnikiem, jechać nie umiesz i w ogóle pipa jesteś.
To może jedź, co? Bo widzę, że cię tutaj gonię zaraz.
Ja dychę jadę normalnie, realistycznie, a ty co tak zapylasz? Przecież ty nie wykopiesz.
Też jadę dychę.
Wiesz, ile taka kopaczka, kopaczka powinna jechać?
Trzy na godzinę chyba, trzy, cztery.
Taki kombajn? No, bez kitu. A ty zapierdzielasz dziesięć na godzinę, no więc sorry, przepraszam. Ja nie wiem, jak ty to...
A to jest turbo odpierdala ci chuj.
Bo ty masz turbo odpierdalacza, jak się kurde kawy napijesz.
<laughs> Żebyś wiedział.
Nie, ja kawy nie piję, bo po kawie mi odpierdala.
<laughs> Ej. Będzie na spłatę kredytu akurat te kartofelki. Bo tam nie...
Przecież kredyt jest już dawno spłacony.
Do końca go spłaciłeś?
Tak, wszystko jest.
A, no to teraz zbieramy na rozrzutnik do główienka.
Dupy twojej.
No, jak, się, jak ma to jakoś pomóc naszym klonom, to czemu nie?
Naszym klonom.
Klonom, ty kurwa głuchy.
No usłyszałem klonom, nie?
No, ty jesteś jeden wielki klon, ale nie wiem czego. Kurwa, osiemdziesiąt pięć. O, dwa pa...
Patrz, i znowu, i znowu, nie? Jedna strona po prostu dobrze nie zbiera i tyle.
Trzeba ją podreperować chyba.
Ty jesteś mechanik, kurde, konstrukcji drewnianych, to wiesz.
Cicho być, nie odzywaj się na ten temat. Bo mi tu zrobisz spoiler. Oni jeszcze o tym nie wiedzą.
Spoiler czego, kurde?
Samochodu, kurwa.
Spierdolenia życiowego.
<laughs> Simsy. Ty, czujesz na... Ej, chodź se, kup... chodź se kupisz Simsy i będziemy grali w Simsy, ty. Nagramy sobie Simsy.
Ty, czy ty, czy ty jesteś pedala?
<laughs> Pamiętam, kiedyś się grało, pamiętam zawsze był... Ej, Aga, jaki jest kod na pieniądze? A, taki, taki, dobra, już jest, mam sto tysięcy. Yeah. Kupujemy zajebisty dom. <laughs> Pamiętam, tak zawsze zaczynałem swoją przygodę ze Simsami.
Sims, ty w Simsy grałeś?
No, ale to kiedyś było, ty. Kiedyś dawno temu, nieprawda.
Ja śmiem wątpić w twoją orientację.
A ja śmiem wątpić w ogóle w, w ciebie, nie? Ty, ja mam sto, a tu mi nikt nic nie goda, ani nie mówi do mnie. O, o nowych kartofelkach.
Oko ty.
Ej, no po co podjeżdżasz?
Dobra ty, no będę stać się, proszę bardzo, ty nie ma problemu.
Przecież akurat w dobrym momencie stał.
No i wypierdzielaj ty, sam se jeździ tu i tyle.
Eee, O kurde.
Ale mnie łeb boli, ja pierdzielę.
Tym, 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 tym. Aha, no sorry. O, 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 o. Dobra. Yy, tam zaraz ci powiem, ile jest na przyczepie.
Tu, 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 tu.
Byś z tym pojechał. Ty, jak ja to wysypię, to byś z tym ruszył się może, co? Bo tu będzie tak około dziewięćdziesiąt procent.
No dobra, ty, ale nie będziesz mógł tutaj zbierać.
Czego?
No bo...
Aha, bo ty tam... No, ale tutaj i tak muszę jeszcze się cofnąć, bo...
Ty, to zrobię jeszcze jeden pasek i pojadę.
No okej, bo ja i tak muszę się tutaj, mówię, cofnąć, bo...
Jeden przejazd.
Yy, ten...
To obiecałeś.
Ty, gdzie ja to skończyłem?
To wyjdź i sobie popatrz.
Aha, tutaj. Dobra, muszę, muszę się cofnąć.
Kopki.
Yy, co trąbisz ty? Gipkasku ty. <laughs> A, matko boska.
Ostatnio jadę, ty,
No.
z tatą, nie?
Mhm.
Byliśmy tam w jednym miejscu. <clears throat> I ten. I chłopie, jedziemy, jedziemy i przed nami taki Ford. Co to było? Ford. Czekaj. Escort jakiś czy coś?
Gówno wod.
No takie gówno, no, no gówno, no jak...
No.
O kurde, ale jazda na krawędzi. Coś się by omijaka zrobił. No takie gówno, nie? Wiesz, jedzie, jedzie i tak wiesz. Ja myślę sobie, kurde, no baba jedzie jak nic, no bo tak. I się wlecze, i tego, i jedzie, kurde, trzydzieści na godzinę tam gdzie pięćdziesiąt. I wiesz, i stanę, stanął tym samochodem na światłach i stoi, zielone jest, a ty stoi dalej, nie? I wiesz, i, i w końcu jedziemy, jedziemy, wiesz, taki tacy wkurzeni z tyłu, zanim wjechaliśmy na autostradzie, on na pasie wjazdowym na autostradę, zamiast się rozpędzić, to on cały czas jechał, wyjechał na autostradę na trzeci pas i się z sześćdziesięciu zaczął dopiero rozpędzać, nie?
No.
Czaisz temat, my go wyprzedzamy tam, wiesz, tata się wkurzył, but taki, nie? Wyprzedzamy go, a tam kurwa murzyn siedzi w środku.
<laughs>
Człowieku, gały takie, tylko mu gały było białe widać. Siedział w środku, cały czarny, jebany jak asfalt, nie? Typowy asfalt. I wiesz, siedział w środku i tylko mu gały się świeciły. A siedział tak, kurwa, od szyby, od kierownicy, to chyba miał, nie wiem, pięć centymetrów ryj od kierownicy. Tak siedział, nie? Ja pierniczę, ale żeśmy łacha mieli z tego.
No to nieźle.
Cześć, kotku.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sypaj tam, sypaj. <laughs>
O kurde, bo mnie zarzuca, ty.
No właśnie, widzę, jak się tam miota. I no to...
Jakoś zaraz, zaraz na tą rurę tam wjadę. To a przez zamkniętą bramę, a ciul tam.
<laughs> Nikt nie widział, oprócz tego, że wszyscy to widzieli. <laughs>
Nie pokazałeś tego chyba.
No właśnie, akurat to było pokazane, bo tak mam kamerę i trochę tam w oddali widać.
O kurde, ale wstyd.
<laughs>
E, bo kolesiówę przejechałem.
O, Nieładnie.
Widziałem. <laughs> Widziałem Ursusa.
Myślałem, że babę.
Jak to wygląda?
Co wygląda?
Hajsy.
No czekaj, lecą, lecą. Zaraz się powiem ile. Ile? dziewięć tysięcy.
No, majątek to to żaden.
No ale na, na rozrzutnik będzie, nie? Przyda się na pewno.
Co ty chcesz rozrzutnik kupować?
No gnojówki, nie? Gnojówki tam mamy chyba z trzydzieści procent gdzieś około, nie?
Nie wiem. Nie, nie powiem ci, musiałbym sprawdzić. Zaraz będę jechać, to zobaczę.
Mm.
Ty paliwa tam lepiej pilnuj.
siedemdziesiąt sześć. Ty mi podstawiaj tą przyczepę, tu bo już mam sto procent na, na tym na kombajnie. O, ustawiam gdzieś tam, ja sobie będę podjeżdżał.
A wypierdziel gdzieś pod ścianę.
Nie no, może aż tak agresywnie to nie.
Agresywnie.
Czekaj, aha, tutaj.
Tu ci postawię, tu jak stał, dobra?
No okej.
Będziesz szczęśliwy. O kurde!
Oj. Eee.
Jak to patrz, wszedł jeden w drugi, nie?
I no.
No stój, no kurde!
<laughs> I, i no wahacze zostały. Eee.
No patrz, no przyczepa przeszła przez to. Ty nie umiesz w ogóle jeździć. Pierdzielasz mi się tutaj.
Dobra, to niech się wysypuje, ja idę zobaczyć, ile my tam mamy procentów. Zaraz ci powiem. Yy, dwadzieścia.
Rozpierdzieliłeś całe koło i jeszcze poszedł tyle oglądać.
dwadzieścia procent mamy.
Trochę...
No także nie, niedługo gdzieś tam się, na pewno się przyda to gówienko.
No zobaczymy, zobaczymy.
No.
Chcesz wiesz, gdzie skończyłeś?
Ogólnie mamy, ta, ogólnie mamy trzydzieści dwa tysiące prawie, trzydzieści jeden i dwieście.
Jak?
No tak. No bo, yy, za...
Rzepak chyba sprzedałeś.
No tak, ale ty przecież yy, ten...
Ostatnio.
Ty przecież ty kredyt spłacałeś.
A taki, zostało dwa tysiące tylko.
No, no właśnie. I, i za krowy dostaliśmy za jeden dzień. Nie, za dwa nawet.
No. No.
Yy, za dwa dni. dwadzieścia, dwadzieścia dwa tysiące łącznie.
A, no bo krowy, bo czas, dobra, już wszystko, już wszystko rozumiem, nie tłumacz mi jak krowie na rowie, bo ja ich verstehe das alles, e, wszystko rozumiem i tak.
No. Jak coś ty tu zrobisz, że tu nie jest... Jak coś tu pierdoli?
Co? Co zrobiłem znowu, ty?
No jakoś tak dziwnie, jadę jednym pasem i nagle nie ma tych kartofli do zebrania. Ale obok już pasek jest do zebrania, no to o chuj tu chodzi.
Nie wiem. Nie do, do mnie zażalenia nie składaj, bo ja nic nie wiem na ten temat.
piętnaście mamy. No, dobra.
Czasu, a czasu jeszcze.
No, jeszcze chwilkę.
Skończymy to pole dzisiaj? Nie skończymy.
Nawet dwie. Nie no, no jeszcze gdzieś tak siedem minut około gdzieś coś takiego.
Ale no, nie zahacz mnie znowu.
Spokojnie.
A zahaczył! No zahaczył mnie, no cho...
No nie wierzę. Na mililitry miało przejść, no.
Jest. Ja jeszcze przez ciebie chyba omijaka. A jak zrobiłem, no? Jezus Maria.
Zrobiłeś? A, no tak, myślałem, że nie.
Ej, jakie niskie obroty, prawie go nie słychać.
Ile mamy? sześćdziesiąt procent, no dobra.
Czekaj, ja tu wyrównam teraz, bo to, to jest, kurde, tak trzeba brać po tym. To jest krzywo w ogóle.
No, ładnie teraz śmiga sobie wszystko na nowym dysku. Taki zajebisty.
Czekaj chwilę, stań tam, albo się wysyp.
No.
Ja tu ogarnę na równo, żeby było, bo to takie źle. Bo tak to byś sobie prosto jechał, a tak to trochę lamimy tutaj, bo nie bierzemy po rodlinie.
No trudno.
Równo.
Takie życie rolnika. Chyba że tam z, od końca pola zacznij jak gdyby teraz, tak jednym pasem walnąć.
No teraz zobacz, teraz jadę tak. Został jeden tak na środku.
Aha, bo ty tutaj będziesz teraz jechał, tak? To ja ci tutaj tak minimalnie dojadę jak naj... Aha, tą stroną chyba się nie stukniemy, nie?
Stukniemy się, no co ty, zobacz.
Aha, dobra, to czekaj.
Ja mówiłem, żeby grać realnie. Ja na swoich odcinkach gram realnie, a ty odpierdzielasz taką lipę, że chopie byś normalnie wstydził się w ogóle cokolwiek robić. Ja zawsze wszystko tu realnie staram się. Kurwa, dbam bardziej jako o żonę, której nie mam, a... Stukniemy się, kurwa.
To czekaj chwilę, no dojadę ten pasek i...
Czekaj, czekaj, o!
Aha, mhm, no, no, zaś zajebiście, kurwa.
No dobra, jedź. Dobra, ty, no bo, aha, bo ci się skończyło miejsce chyba, tak? <laughs> Masz fol.
Full. Yes, of course. Aha, może bym sobie paliwko sprawdził na przykład, a jeszcze sześćdziesiąt litrów.
O panie. Tak źle.
A ja ci tutaj zrobię taką porządną łącinę.
No i jak dokończysz ten pasek, co teraz jedziesz, to wywieź te kartofelki, bo znowu jest leżak full.
Dobra.
No.
Ostatnio widz do mnie pisał.
Uuu.
Może z nami zagrać. No ale jak wiecie wszyscy, gramy tylko we dwóch. Na tym sezonie gramy we dwójkę.
O, to teraz już mi tak to namieszałeś, że ja nie wiem, który pasek mam brać.
Co, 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 co to, to jest mój problem?
Dobra, najpierw ten wezmę.
Dziwnie zbiera. W ogóle to jest e, miejsce w ogóle pracy, no w sensie, no szerokość robocza e, w tym do usuwania łęcin w tej maszynie jest w ogóle przesunięta, bo ona bierze jedną redlinę z boku, nie? A tą, co powinna przy maszynie brać, nie bierze.
No i... To nie wierzę, wiem, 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 właśnie widziałem to.
No. Niektóre tak mają w ogóle do L S A te maszyny.
No.
I dlatego jest problem, bo się omijaki robią, nie? Ja jadę normalnie, a tu pani omijak się bierze, a skąd? O kurde, siedemnaście litrów tu jest. Ten też Ursus dużo pali w sumie.
To nie jest jeszcze pięćdziesiąt pięć.
A, ja sobie chyba przy okazji teraz zatankuję.
W tym kombajnie do kartofli też jest przesunięta.
No i właśnie to jest taki no problem w sumie, bo wiesz, jedziesz prosto, jedziesz dobrze, a...
No, się starasz, żeby było równo, a ci masz przesunięte i już się to myli, nie?
A jest lipa. Nie wiem, tą przyczepkę trzeba przestawić koło tej bramy, bo...
No, trochę przesunięte jest niestety.
A, B, B, uwaga, będzie hajs leciał. Z nieba leci hajs, z nieba leci hajs, z nieba leci hajs, z nieba lecą dolary, z nieba lecą dolary, z nieba lecą dolary, tak jak z drzewa kasztany.
Faktycznie leci. Tak. Yy, muzyczne tutaj pierdolnięcie manka, mańka.
Ale jesteś zadowolony z tego dilda, co ci wysłałem, co dostałeś dzisiaj.
Tak.
Widzisz, nawet C D P masz naklejkę.
No widzisz.
C D P dildo, to jest dildo dla graczy specjalna. One, on, on, on ma tego, on ma cyfrowe i analogowe przyciski, to wiesz. Możesz sobie go ustawić. Nie wiem, co mi siedzi w tej głowie, <laughs> ale...
No ale wyrzuć to jak najszybciej.
Uwaga, jadę do ciebie, widzisz mnie?
Yy, tak. No, postaw ją tam, gdzie była i zacznij te łęciny usuwać, bo ja już tu skończyłem, ale akurat jadę się wysypać, także... Mm.
Już jadę do ciebie. Wracam.
Yy, także ja to wysypię i będziemy tutaj kończyć.
Nie <gasps> zrobiliśmy dzisiaj tego wszystkiego.
Chyba że ten, chyba że nam przedłużymy te kilka minut.
I co? Nie, no dobra, ty weź nie szalej, człowieku, ja mam ograniczony czas.
Jest dwadzieścia dwie minuty, nie? No. Także...
Ty, no to chociaż te łęciny skończę tu.
No, także my sobie to ogarniemy poza odcinkiem, no bo nie ma sensu pokazywać wam trzech pasków yy, kartofelków.
Tak?
Yy,
A może ja chcę na odcinku? A?
chcę zrobić coś innego.
A?
<laughs> Yy, no i co? Mm.
Wysypuj się, wysypuj się. Coś tam powiedz jeszcze ładnego na do widzenia, weź, bo tu rzuca tym traktorem.
Właśnie widzę, jak się tam rzuca.
No patrz.
Yy. <laughs> Nie.
Ale on ma ten skręt, no patrz, no teraz się napada przerzucam, no ale to i tak to samo jest, bo... O, dobra. Lepiej. Ja tak z boku jadę, wiesz, żeby widzieć.
Hmm. No i co ja by wam tu mógł powiedzieć? To będzie na tyle, tak jak mówiłem, chyba w rozrzutni teraz będziemy gnojówki tutaj ładnie inwestować.
Ty weź, weź w mózg zainwestuj najpierw.
A ty se kup, nie wiem co, podpaski, bo masz kurwa okres. <laughs> No i także w to, tym odcinku to by było na tyle. No a następny oczywiście w sobotę u Maniusia. Serdecznie zapraszam. Także no co, trzymajcie się do następnego i na razie.
Papa.
Ale ładnie tutaj świecisz nam tymi światełkami. <laughs>
No papa, cześć, trzymajcie się.